Już za parę dni będzie miał swoją premierę Avengers Endgame. To wielkie wydarzenie zostanie zapamiętane przez wszystkich fanów filmów i komiksów Marvela. Poprzednia część Avengers Infinity War pozostawiła wiele niewyjaśnionych kwestii, które mamy nadzieję zostaną niedługo wyjaśnione. Z okazji zbliżającej się premiery postanowiłem pokazać wam najlepsze easter eggi w Avengers Infinity War. Na samym początku filmu słyszymy komunikat wysyłany przez asgardzki statek wołający o pomoc. Głos ten należy do Kennetha Branagha, który wyreżyserował pierwszą część Thora w dwa tysiące jedenastym roku. Chwilę później Loki wypowiada kwestię, co niewątpliwie nawiązuje do pierwszej części Avengersów i rozmowy Lokiego z Tonym Starkiem.
We have a Hulk. I have an army.
We have a Hulk.
Jak widać, mocno zapamiętał tą kwestię. Albo raczej wpierdziel.
Puny god.
Następnie, po tym jak Hulk został stłuczony na kwaśne jabłko przez Thanosa i rzucony na ziemię, Bruce Banner ląduje w sanktuarium doktora Strange'a i informuje go, że nadchodzi Thanos. Jest to oczywiste nawiązanie do komiksu Infinity Gauntlet, na podstawie której powstał Avengers Infinity War. W komiksie to nie Hulk, ale Srebrny Surfer informuje Strange'a o nadchodzącym Thanosie. Dalej, kiedy w sanktuarium oglądamy czwórkę bohaterów, Tony Stark pyta się Strange'a.
What is your job exactly besides making balloon animals?
Może to być odniesienie do jednego z odcinków Jimmy Kimmel Show, w którym gościnnie wystąpił Benedict Cumberbatch jako magik dziecięcy, w którym robił zwierzęta z balonów.
You suck.
Później, w czasie walki w Nowym Jorku, kiedy Ebony Maw próbuje zdobyć kamień czasu,
Never seen a spaceship before?
ten nagle zostaje poparzony w dłoń po dotknięciu naszyjnika. Jest to nawiązanie do poszukiwaczy zaginionej Arki i Arnolda Todta, który próbował zdobyć medalion i też oparzył sobie dłoń. Może to też być odniesienie do Kevina samego w domu. Po porwaniu doktora Strange'a przez Mawa, Iron Man wraz ze Spider-Manem wyruszają na jego ratunek. Tony Stark, chcąc wysłać Parkera z powrotem na ziemię, odpalając w jego uniformie ukryty spadochron, mówi: Tony cytuje tutaj kwestię Johna McClane'a ze Szklanej Pułapki.
Happy trails, kid.
Happy trails, Hans.
Genialnym utworem otwierającym scenę ze Strażnikami Galaktyki jest The Rubber Band Man zespołu The Spinners. Utwór ten był jednym z trzech zaproponowanych przez samego Jamesa Gunna, reżysera dwóch części Strażników Galaktyki. Chwilę później, gdy strażnicy docierają do Knowhere, by złapać Thanosa, w jednym ujęciu w tle można zauważyć uwięzionego niebieskiego człowieka. Jest to odniesienie do serialu Bogaci Bankruci i pierwszego odcinka drugiego sezonu, w którym jeden z bohaterów, Tobias, pomalował się na niebiesko. Co ciekawe, kilka odcinków tego serialu zostało wyreżyserowanych przez braci Russo.
I wracamy teraz do Doktora Strange'a. Kiedy Stark i Parker odbijają Doktora Strange'a, odtwarzają scenę z filmu Obcy, decydujące starcie, tak jak zostało zasugerowane przez samego Petera.
Okay, did you ever see this really old movie, Aliens?
Może was trochę zdziwił fakt, że pokonanie Ebony Mawa zajęło im tak szybko, że reżyserzy nie postanowili wydłużyć tej walki, ale jak sami przyznali, tworząc tą scenę, zainspirowali się poszukiwaczami zaginionej Arki, kiedy Indy pokonuje jednego ze złoczyńców jednym strzałem z broni. Bracia Russo uznali, że tego typu szybkie pokonanie wroga będzie dla widza bardziej zaskakujące. Oczywiście w tej scenie nie mogło zabraknąć krzyku Wilhelma. O samym krzyku zrobiłem już odcinek, na który oczywiście zapraszam. Gdy do ekipy Tony'ego Starka dołączają Strażnicy Galaktyki, rozpoczynają omawianie planu nad pokonaniem Thanosa. Drax przywołuje wspomnienie z pojedynku tanecznego, kiedy Star-Lord pokonał Ronana.
Tell them about the dance-off to save the universe.
Peter Parker porównuje to do filmu Footloose, który, jak wiemy z pierwszej części Strażników Galaktyki, jest ulubionym filmem Star-Lorda.
Fucking Footloose, the movie?
Wcześniej w Avengersach Mantis nawiązała do Footloose, porównując Avengersów do Kevina Bacona.
Avengers? The Earth's mightiest heroes.
Like Kevin Bacon?
Dalej, kiedy oglądamy walkę z Thanosem, możemy zauważyć kilka odniesień do komiksów Marvela. Na przykład Spider-Man zakleja oczy Thanosa pajęczyną, Doktor Strange używający szkarłatnych opasek cytorak, a także kiedy przyjmuje pozycję wielu rąk, a następnie tworzy klony. Niestety po przegranej walce Doktor Strange mówi do Starka,
We're in the end game now.
co oczywiście zwiastowało tytuł czwartej części Avengers Endgame. To słowo zostało także wypowiedziane przez Tony'ego Starka w Avengers Age of Ultron.
That up there, that's... That's the end game.
Przechodzimy teraz do wielkiej bitwy w Wakandzie. T'Challa tuż przed rozpoczęciem walki wypowiada słowo
Bombay! Bombay!
Słowo to jest wypowiedziane w języku Xhosa i można to przetłumaczyć na język angielski jako hold fast, co w języku bitewnym oznacza utrzymać pozycję. Jak dobrze niestety wiemy, Thanos zdobywa wszystkie kamienie nieskończoności i dokonuje charakterystycznego pstryknięcia, co oczywiście jest wzięte prosto z komiksu Infinity Gauntlet. Tak jak zapowiadał, połowa ludzkości we wszechświecie nagle znika i ciekawie jest pokazana tutaj jedna rzecz. Kiedy bohaterowie znikają, tuż przed nic nie wyczuwają, poza Peterem Parkerem. Dzieje się tak, ponieważ zadziałał u niego pajęczy zmysł. No i już na samym końcu Thanos, jak obiecywał, siada przy swoim polu i ogląda z uśmiechem zachód słońca. Scena wzięta prosto z komiksu Infinity Gauntlet. Jeżeli się przyjrzycie jednemu ujęciu, w tle można zobaczyć zbroję Thanosa jako strach na wróble. Także jest to inspirowane komiksem Infinity Gauntlet, kiedy Thanos jest na emeryturze i uprawia swoje pole.
Na samym końcu podzielę się z wami moim małym spostrzeżeniem. Sporządziłem listę, nazwijmy to, pierwszych posiadaczy kamieni nieskończoności. Pierwszym kamieniem, który poznaliśmy w uniwersum Marvela, był kamień przestrzeni, czyli Tesseract, i najpierw posiadał go Red Skull. Kolejnym był kamień umysłu, umieszczony w Berle i został on podarowany przez Thanosa Lokiemu. Następnym był kamień rzeczywistości, czyli Ether, który najpierw należał do przywódcy mrocznych elfów Malekitha. W Strażnikach Galaktyki poznaliśmy kamień mocy pod postacią globu i w czasie opowiadania kolekcjonera zobaczyliśmy, jak kamień wpierw posiadał Eson the Searcher. Pod koniec filmu Doctor Strange dowiedzieliśmy się, że w środku oka Agamotto jest kamień czasu, więc to Agamotto najprawdopodobniej pierwszy go posiadał. No i w końcu w Avengers Infinity War poznaliśmy miejsce, gdzie znajdował się kamień duszy i był on na planecie Vormir. I teraz rzecz najważniejsza. Jak weźmiemy pierwsze litery naszych posiadaczy i odpowiednio je ułożymy, wychodzi nam Marvel. Może jest to trochę naciągane, ale daje do myślenia. Co wy o tym sądzicie?